No dzięki, że się mnie nie spodziewałaś. Idziesz? No chodź. Do chatki cię zaprowadzę pierw. No chodź.
Odpływam, zaraz się wykopyrtnę.
No i się wykopyrtnął, no.
No wstawaj!
Wstawaj.
No czekaj, no co ci chodzi? No już. A co ty robisz na tej dziwnej wyspie?
Szukam kogoś.
Tutaj?
Tak wypadło.
Nie masz ochoty o tym rozmawiać.
Nie bardzo.
No. Idziesz? No.
To miejsce wygląda na bezpieczne. Po prostu wróć, gdy się rozejrzysz. Tylko pospiesz się, proszę.
A i będzie tak stał. Ech. A! Matko boska, prawie spadłem. Super, następnym błędny ognik. O ty! Z boku mnie? O ty, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tam biega. Atakuje. Ogień. I leżeć. Ta wyspa mnie przeraża troszeczkę. Tam jest, biega, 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 biega. I ma z ognia! Idziemy dalej. O kurde. Nie mówcie mi, że to jest to, co ja myślę, że to jest to. Jaja se robicie, co nie?
Uciekał przed biesem. Za wolno.
Jeszcze mi tu biesa brakowało! Cholera jasna. Pal się, pal się! Oj, oj, oj. Ajaj, nie, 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 nie. Oj, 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 ale mnie wziął na rogi. Pal się, stary, pal! Teraz jaskółkę muszę użyć, niestety. Leżeć! Łajno biesa. Po cholerę mi łajno biesa.
Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
Okej, teraz zrobimy tak. Szybka medytacja. Do poranka, do dziewiątej. To nie mogę medytacji zrobić? Lol? Nie mogę medytacji zrobić. A ja wolę niedźwiedzia ekwipunek. Gdzie on jest? Ty pederasto złamany! No. Zobaczmy tych krasnoludków. dwudziesta pierwsza pogodnie.
Przyprowadziłem waszego przyjaciela.
Doprawdy? No niech się odezwie.
Nie śpi.
Ja nie śpię.
Tu Gaspard. Odsuńcie się, otwieram drzwi. Gaspard, <laughs> coś ty taki niewyraźny.
Nie, tam zaraz niewyraźny, niewyspany jestem.
Co z pozostałymi?
Jednego znalazłem w pobliżu legowiska potwora. Niestety był już martwy. Drugi na moich oczach spadł ze skały i złamał sobie kark.
Cholera! Rabenik kazał mi pilnować tę pierdołę. To był jego siostrzeniec.
<laughs> Siedmiu krasnoludków.
Dziękuję za pomoc i przepraszam, że ci nie ufałem.
Teraz już pięciu.
Ech, wszystko nie tak. Co my teraz poczniemy?
Możecie wrócić ze mną. Mam tu łódź, ale najpierw muszę kogoś znaleźć.
Szarowłosą dziewuszkę?
Tak.
Przykro mi.
O co chodzi?
Jest zimna i leży bez ducha.
Co?
Musiała umrzeć krótko przed naszym przybyciem.
Zaczekajmy przy łodzi.
Że co? Strach otworzyć drzwi. Ciri. Czemu ten miecz tak... Pod...
Obudzi się. O!
Widzę, że nauki Vesemira nie poszły w las.
Wiedźmin może zapomnieć o jedzeniu, o piciu, nawet o oddychaniu. Ale nigdy, przenigdy nie może zapomnieć o swoim mieczu.
A, tak, powtarzał to bez przerwy. I nigdy mu się nie nudziło.
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym okiem. Jest nowa, nie pamiętam jej.
A, to pamiątka po kuroliszku ze spalni. A blizna? Cóż, kolejna do kolekcji, nie ma o czym mówić. Za to ta twoja to całkiem ładnie się zagoiła.
Awalach zrobił dla mnie specjalne maści. Ale to było zanim spadła na niego klątwa. Ciekawe, gdzie teraz jest.
Zdjęliśmy z niego klątwę, jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz? Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego. Miły prezent po przebudzeniu.
Ufasz mu?
A Walachowi? Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
Hmm.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga? Wiedzący raczej nie przepadają za ludźmi.
Tu nie chodzi o mnie, tylko o moją moc. Zresztą, o co innego mogłoby chodzić? Awalach uczył mnie ją kontrolować i pilnował, żebym nie wpadła w ręce Eredina.
O co chodzi Eredinowi? Czego on od ciebie chce?
Tego, co wszyscy. Mojej mocy. Jego światu grozi zagłada i Eredin wpadł na genialny pomysł, że najedzie nasz. Ale sam oczywiście nic nie wskóra, potrzebuje armii. Tyle, że przedostanie się tu razem z tysiącami innych N L przerasta możliwości jego nawigatorów.
Hmm.
Za to nie przerasta twoich.
Właśnie. A jeśli przy tym zginę, cóż, wliczę to w koszty.
Hmm.
Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Avallac'hem?
Odkąd zostawiłam ciebie i Yen na wyspie Jabłoni, Eredin i jego czerwoni jeźdźcy cały czas deptali mi po piętach. Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie znikąd zjawił się Avallac'h. Odnalazł portal i przeniósł nas do świata, w którym Eredin nie mógł nas wytropić chyba z pół roku.
Hmm. Co to był za świat?
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Hmm.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz. Trzeba było tam zostać.
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że dziki gon zgubił mój trop na dobre, że jest już bezpiecznie. Poza tym chciałam was odnaleźć. Ciebie i Yennefer.
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
A jak w końcu tu dotarłaś? Co się działo?
Ostatnie, co pamiętam, to jak kłóciliśmy się z Avallac'hem na brzegu. Powiedział, że zabiera mnie w bezpieczne miejsce. Potem były już tylko sny.
Hmm.
Co ci się śniło? Bo ja miałem ostatnio same koszmary.
Ja w większości też. W jednym czaił się na ciebie stwór, który wyrósł z martwego dziecka.
Uuu.
To było okropne.
Prawdziwe.
Ale były też miłe rzeczy. Na przykład siedzieliśmy przy ognisku i piliśmy dobre wino, a wszędzie wokół ludzie tańczyli i śmiali się.
To podoba mi się znacznie bardziej.
Mnie też, ale i tak zawsze wszystko kończyło się w jakiejś wieży. O czym bym nie śniła, w końcu zawsze i tak wchodziłam do wieży.
Do wieży, do tej wieży tutaj chyba.
Znasz tę wieżę? Wiesz, gdzie jest?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, ale z drugiej strony było w niej coś znajomego i przerażającego. Była surowa i martwa, ale jednocześnie czułam, że muszę wejść do środka.
Hmm.
Udało ci się?
Nie. Zawsze kończyło się na poszukiwaniu wejścia. A ostatnim razem, zamiast wieży, zobaczyłam twój siwy łeb.
<laughs>
Gdyby nie ta blizna nad okiem, myślałabym, że to dalej sen.
Ja się bałem, że nie żyjesz. Spotkałem tu kilku krasnoludów, którzy próbowali cię obudzić. Mówili, że jesteś lodowata i nie oddychasz.
A jednak przyszedłeś.
Kto by tam słuchał krasnoludów? A propos, pewnie już się niecierpliwią. Zbierajmy się. Na brzegu czeka łódka, a potem musimy dotrzeć do Kaer Morhen. Konno.
Racja. Lepiej podróżować w konwencjonalny sposób. Chociaż przez portal byłoby szybciej.
To w mgnieniu oka ściągnie Eredina. Wolę nie ryzykować. Poza tym nie cierpię portali. Zaraza.
Odpłynęli. Lol. Co za typy. Serio?
Słuchaj, musimy coś wymyślić, żeby...
Gdzie mam miecz? Uuu.
Zabierz nas stąd.
Będą wiedzieli, gdzie jesteśmy. Będą wiedzieli, jak mnie znaleźć.
Już to wiedzą. Ciri, zabierz nas do domu.
Udało się. Cześć, Alzu. Kaer Morhen. <laughs> Yennefer chodzi.
No i już, już, wszystko.
Nic się nie zmieniło. Wujek Vesemir.
Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri!
Jen.
Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Uuu.
Siostrzyczko.
Skąd ty na to... Triss? Skąd? What the...
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.
Nie mamy zbyt dużo czasu. Niebawem zjawi się tu dziki gon. Cieszę się, że jesteś, Triss.
Podziękuj Yennefer. To ona mnie zaprosiła.
Później będzie czas na rozmowę. Teraz chodźmy się naradzić.
Jen, znasz dziki gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują?
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem. Wykorzystują też zimno pochodzące z pustki, przez którą podróżują.
Jest nas za mało. To będzie ciężka walka.
Patrzcie, kto tu jest!
Szko... Aha.
Cześć, Hjalmar!
Znalazłeś ją. <laughs> Powie...
Cześć, Ciwaj!
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Czy mógłbyś coś dla...
Jasne.
Chcę się naprawić. Muszę ponaprawiać rzeczy. I posprzedawać troszkę rzeczy.
Żeby mieć miejsce. To nieco kupimy od niego rzeczy jeszcze.
Porozmawiamy później.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
Czekajcie, czekajcie. O, jest myszowór.
Anair, Anadar, Walanda.
Myszowór.
Ona jest jedną z nas, Geralt. Nie pozwolimy jej zabrać!
Prawie cała ekipa.
Cholerny rupieć. Jest niewiele młodszy od Vesemira.
Eskel.
Witaj, wilku.
Jest i Eskel nawet.
Eskel.
Tak, wilku? Nie przeszkadzaj. Muszę się przygotować.
Jest i nawet Eskel. No proszę. Mamy komplet.
Jesteś.
Patrzcie. Jest i Roche. I Wes nawet jest.
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło.
<laughs>
Będzie nas tak mało?
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Wiedźmińskie podejście. Sprawdza się w czasie polowania na potwory, ale nie podczas bitwy. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze go trochę opuszczasz. Poza tym płonące pociski mają inną trajektorię.